Ewa Lemańska, absolwentka łódzkiej filmówki, to postać, której historia pokazuje, jak z pozoru prosty debiut w teatrze może przerodzić się w bogatą, pełną zawirowań karierę. Jej przygoda ze sceną rozpoczęła się na początku lat 70., tuż po ukończeniu studiów. Zadebiutowała na deskach Teatru Polskiego imienia Hieronima Konieczki w Bydgoszczy, a następnie miała okazję występować w warszawskich teatrach, takich jak Ludowy, Nowy i Stara Prochownia. Mały ekran po raz pierwszy ujrzał ją w roli Jagi, koleżanki Ewy w popularnym serialu Doktor Ewa. Szybko zyskała na rozgłosie, występując w dramacie Tadeusza Konwickiego Jak daleko stąd, jak blisko. Jednak to rok 1993 wpisał ją trwale w karty historii polskiego kina i telewizji, a wszystko dzięki niezapomnianej postaci góralki Maryny. Zagrała ją w serialu i pełnometrażowym filmie Janosik. Jej interpretacja tej bohaterki skradła serca wielu widzów, a przypadła do gustu także odtwórcy roli Janosika, Marka Perepeczko. Rola Maryli, bo tak nazywała się bohaterka, przyczyniła się do niezwykłej popularności Ewy, która stała się ikoną epoki. Jednak po tej fali sukcesów aktorka musiała stawić czoła nieprzyjemnej rzeczywistości. Spędziła wiele lat, zmuszona do czekania na sensowne propozycje zawodowe, co prowadziło do frustracji. Przypomniała sobie chwilę, gdy miała do wyboru rol w mniej ambitnych produkcjach, które wcale jej nie interesowały. Czekałam, czekałam i czekałam, a tu nic, żaliła się niegdyś w jednym z wywiadów, wspominając, że marzyła o roli, która naprawdę mogłaby ją zainteresować. W pewnym momencie Ewa zaczęła myśleć o wyjeździe za granicę. Zdecydowała się na ryzykowną podróż do Nowego Jorku, gdzie próbowała swoich sił w branży modelingowej. Niestety, bariery językowe sprawiły, że nie mogła liczyć na większe role. Po wielu prośbach i obietnicach, że w końcu odnajdzie sens w aktorstwie, Ewa zdecydowała się na życie prywatne z dala od blasku fleszy. Wszystko zmieniło się, kiedy w 1998 roku zdiagnozowano u niej nowotwór piersi. Bałam się. Płakałam, krzyczałam. Myślałam, że umieram, wspominała. Ewa przeszła poważną operację i z ogromną wolą walki pokonała chorobę. Niestety, to dopiero początek jej zmagań, bo kilka lat później usłyszała inną diagnozę – guz mózgu. Po poważnej operacji w Korei Południowej, która uratowała jej życie, stawiła czoła nowemu wyzwaniu. Kolejna diagnoza, czerniak, okazała się przestrogą, która skłoniła ją do zmiany nawyków życiowych. Myślałam, że to jakiś grzyb na palcu lewej stopy, a okazało się, że to czerniak, opowiadała w jednym z wywiadów, podkreślając, jak ważne jest szybkie działanie w takich sytuacjach. Dziś, mimo choroby, Ewa Lemańska prowadzi życie pełne wdzięczności. Zamieszkała na Florydzie, gdzie z dala od profesjonalnego zgiełku docenia każdą chwilę i stara się skupić na codzienności. Ewa przez lata walczyła o zdrowie, co doprowadziło ją do podjęcia nowej ścieżki kariery. Ukończyła szkołę pielęgniarską i zaczęła pracować jako asystentka medyczna, w pełni oddając się nowemu powołaniu. Jej historia to nie tylko opowieść o aktorce, lecz także o nieustannej walce z przeciwnościami losu i odwadze w dążeniu do realizacji własnych marzeń.